Niunia, tam nie wejdziemy. Chodź. No chodź. <laughs> No chodź, Mikołajku, chodź. No chodź, szybciutko idziemy, chodź. No nie wejdziemy tak wysoko, Niunia. No widzisz, że za wysoko jest. Jak będzie lato, to wejdziemy. No i co teraz? No złaź.
Bezłaś.
No złaź.
Bezłaś.
Dobrze, no chodź, idziemy, chodź. No chodź, Mikołaj. Dobrze, brawo. No szoruj. Sisi. No chodź, chodź, idziemy. <laughs>
E?
E? <laughs> Co to za języczek? Co? No, no idź ładnie.
Go, go,
No, dzio, dzio. No.
A?
A? Mhm. No. No. No, chodź. Biegnij, biegnij. Możesz biec, no. Hop, hop, hop. No. Mhm. No idę, idę. No idź. No już. Idź szybciutko.